Miasteczko, które widzicie w tym momencie, zostanie zaraz kompletnie zniszczone. A potem przejdziemy do ogromnego miasta i wielu innych miejsc, które w całości wysadzimy. Ale pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę i napisać jakiś miły komentarz, bo ktoś z was może wygrać pięćset robuxów lub dodam go do znajomych, tak jak ta osoba, którą widzicie teraz na ekranie. A więc zaczniemy sobie od tej restauracji, rozwalamy sobie te drzwi, ale tu wybuchło. Ej, Sajmon, co ty robisz?
Nie, nie, Jerry, co ty robisz?
No, ja wiesz co, ogólnie chciałem zniszczyć tą całą restaurację, a ty?
Tak, wiesz, to że jak się do burgerka, ale skoro tak robisz, to uwaga, rozwalę ją teraz!
Ej, ty bombę tu rzuciłeś, człowieku, zaraz tę restaurację cała wybuchnie. O, wszystko się zawaliło nam normalnie.
O, Jerry, kaptur mi spadł!
E, no, ej, nawet ci odpadła ręka, noga.
Jerry, to twoja wina, chodź, o masz, masz bombę, pyk!
E, dobra, troszkę to jest moja wina, ale nieważne. Ta restauracja została troszkę zniszczona, zaraz rozwalimy sobie jeszcze bardziej. Są nawet jakieś samochody i patrz to, podaję sobie złomem. O, to już nie ma samochodu, drugi samochód rozwalony. I mamy wielki blok smart. Sajmon, wiesz co z tym blok smartem możemy sobie zrobić?
Jerry, już ja wiem, uwaga, robimy El Primo!
O, dobra, jedna bomba rzucona, czy to teraz zostanie jakoś fajnie wysadzone?
<laughs>
Dobra, całe drzwi będą teraz rozwalone, ale tu jest w ogóle artykuł, ej, co tu się stało teraz? Ojejku.
Ej, Jerry, gramy w piłkę, łap!
Ej, a wiesz, że tu jest bardzo dużo bomb? Ej, jak te bomby wybuchną, to ja się normalnie troszkę zdziwię. E, dobra, jest faktycznie dużo bomb, ale one nigdzie w ogóle nie wybuchają. I z tyłu mamy wyjście, więc... O, tu jest chyba jakiś magazyn i wygląda trochę... Czy ty chciałeś do mnie strzelić rakietą?
Puuu, <laughs> a nie chciałem, tylko zrobię!
Dobra, weź sobie te rakiety. To wygląda, jakby tu miało być bardzo dużo jakichś środków wybuchowych, tylko że niestety nic tu nie możemy za bardzo wysadzić. Myślę, że stacja benzynowa to będzie idealny wybór. Co wy macie takie drogie paliwo? Przecież nikt za takie paliwo drogie będzie płacił. Ja bym chciał sobie zatankować, tak, tutaj właśnie w tym miejscu zatankujemy sobie paliwko, więc w tym momencie BOOM!
Jerry!
Sajmon, czy ty troszkę mi się wysadziłeś? Okej, zaraz sobie do nas wrócisz. Mamy jeszcze taki jeden ogromny młotek. Dokupimy sobie zaraz jeszcze więcej rzeczy, ale patrzcie, co się teraz stanie, jak uderzę nim w sklepie. Ho, ho! Cały sklep normalnie wyleciał w powietrze.
Jerry, co ty robisz? Ja chciałem tu kupić coś!
Nic nie będziemy kupować. Jak coś sobie chcesz wziąć, to oczywiście możesz za darmo, bo my możemy sobie zniszczyć wszystko. Tutaj są kolejne domeczki. Ale ten domek mi się podoba, Sajmon. Wiesz co, ja ogólnie chyba w nim zamieszkam. Nie będziemy nic więcej niszczyć.
Jerry, <laughs> chciałeś powiedzieć, że zamieszkasz?
Co ty myślisz?
Pyk!
Nie, serio mi się ten dom podobał, Sajmon. Dobra, już mi się w takim stanie w ogóle nie podoba, ale wiesz co, tam jest jeszcze ogromne miasto, do którego musimy przejść w tym momencie. Jesteśmy już prawie na końcu mostu i Sajmon, chciałbyś wyjść z tej dziury, ponieważ mam dla ciebie bardzo fajny prezent.
O, Jerry, już nareszcie widzę moją urodziny za dwa miesiące, więc Jerry, daj mi prezent!
Tak, właśnie, urodziny, słuchaj, podtrzymaj to na chwilkę, okej? Tak podtrzymaj sobie to w rączce i zobaczcie, co teraz się stanie.
Mm, Dobra, let's go, ej, Jerry, let's go, jak to, to jest o!
O, ale wysadziliśmy most i wiecie, co jest jeszcze najlepsze? Patrzcie, jak ja mam karabin, ogólnie nie mam pojęcia, jak to działa, ale mam wrażenie, że całe to miasto zostanie zaraz zniszczone. Więc strzelam i uwaga, i co się teraz stało? Ja coś wystrzeliłem, a aż mi zlagowało, czy to są jakieś pieniądze po prostu? Dobra, ta broń była słaba, mamy kolejną, którą wystrzeliłem jakąś chmurę chyba teraz. E nie, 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 Sajmon, zostaw, ej, zniszczyłeś moją broń, co ty zrobiłeś?
Ej, Jerry, a co jakby strzelił ten w ciebie? O, masz!
Dałem za to czterysta robuxów!
Ja. Ej, Jerry, weź ją podnieś, podnieś ją, Jerry, chodź tutaj, podnieś, bo ją się da podnieść, tak, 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 tak.
E, tak, tak, tak. Nie, nie, dobra, nie chcę tej twojej broni, weź sobie tą broń jak chcesz. Kolejną broń do testowania to mamy jakiś taki pistolecik.
O!
No i Simonka, który wyleciał na powietrze. A ten pistolet robi, uwaga, i...
Co ja teraz wystrzeliłem? Jakie te broń są epickie, to jest jakiś zamrażacz wielki! Wow, i cały budynek zamrożony! Kolejny będzie, kolejny młotek, okej, młotka jeszcze używaliśmy wcześniej, ale ten młotek coś czuję, że będzie naprawdę potężny, więc sprawdźmy go na tym budynku! Ja chyba właśnie podpaliłem cały budynek, tak mi się wydaje, o ten jest jeszcze większy, więc może najpierw powolutku wejdźmy sobie. Czy to jest policjant? Panie policjancie, spokojnie, czy coś się stało? On chyba jest małomówny, tak mi się wydaje. Ej, czy to jest bank? Dobra, zaraz przyjdziemy do banku. Sajmon, chodź tu szybko do mnie, bo musimy wejść na pewno do banku. Tylko jeszcze przed tym wejdę do tego budynku i uderzę tym młotkiem na samym środku. Co się dzieje? Jakim cudem to się w ogóle jeszcze nie zawaliło? Chyba, ej, dobra, to się zawala powoli. Zobaczcie, co spada na dół normalnie.
Jerry, czemu mi ekran zaczął się trząść?
Nie wiem, bo tu jest wszystko powoli zniszczone, ale ja bym chciał bardzo przejść do tego banku. Z tego co widzę, to przy okazji się zniszczyłem pralnię. O, Sajmon jest w pralni, co ty tu robisz?
Tak, robuxy prałem, bo miałem brudne.
A, prałeś robuxy, to jeśli mowa o robuxach, ej, utrzymaj swój dystans, co ty w ogóle do mnie mówisz? Wyciągam łom.
O, nie będziesz mówić, co robić!
Ej, dobra, spokojnie, nie zniszcz mnie teraz, bo mi łom wypadł z ręki.
Ej, Jerry, Jerry, zobacz na to!
E, ogólnie to policja sobie się odpadła. Ej, tu robuxy były w tyle. Dobra, możemy sobie oczywiście wszystkie robuxy teraz wziąć, tylko pójdziemy sobie najpierw do banku, który został dosyć mocno zniszczony. To jest napad na bank, dawajcie robuxy wszystkie! Wojtuś, wiesz co robić. Dobra, ja do niego wchodzę. E, czemu ta szyba jest niezniszczalna? Czemu tu się nie da wejść do środka chyba? Może drzwiami?
Jak to nie da się, Jerry, uwaga!
E, dobra, da się jednak drzwiami wejść. Ogólnie, ej, tu jest na dole tajny safe! Policjancie, nie ma spania, do domu wynocha! Nie mam pojęcia, czy uda nam się to jakoś zniszczyć, ale postawię tu może na początek zwykłą bombkę, która gdzieś tam na bok.
Jerry, ja, ja też dorzucę swoją.
Dobra, daj tam bombkę i zobaczymy, czy teraz nam się wysadzą te drzwi od sejfu. Ej, jakie te drzwi są mocne! To spróbujemy sobie może teraz czegoś takiego! Wow! Ej, to działa, zadziałało, zadziałało! Mamy w środku broń. Sam chciałbyś sobie taką broń zdobyć?
Jerry, oczywiście, że tak, biorę ją. E, nie da się!
Dobra, ja ogólnie chyba coś takiego trzymam w ręce, tylko troszkę większego.
Jak to się nie da, jak to się nie da?
Skoro chciałeś robuxy, to oczywiście możesz wziąć wszystkie, nawet te sztabki złota, bo teraz pójdziemy do bardzo prestiżowego miejsca, w którym jest naprawdę bogato. Pojedziemy tam wozem policyjnym i jest to biały dom. Zobacz, Sajmon, jakie to jest piękne miejsce.
Ej, Jerry, ja byłem prezydentem na Brookhaven, czyli do nim przyjechaliśmy.
E, tak, ty byłeś prezydentem, więc przyjechaliśmy normalnie do twojego domu, jak to pięknie wygląda, tylko proszę.
O, dlatego poczekaj, Jerry, ja za klamkę tylko pociągnę, pyk!
Tak, za klameczkę, odpadły nam na razie drzwi. Ej, dobra, tu naprawdę wygląda mega mocno to miejsce. Jest tu nawet taka miniaturka całego miasta.
Poprawki moje tu wprowadzę, pyk, bo trochę miasto jest rozwalone już.
Tak, właśnie, miasto jest troszkę zniszczone, więc możemy poprawki wprowadzić. Co tu są w ogóle za pokoje teraz? Ej, to jest chyba pokój prezydenta. Nawet ma dyplom tutaj. Sajmon, nic tu przypadkiem nie zniszcz, proszę cię. Tam jest jeszcze...
Nie, Jerry, na spokojnie, ja tylko podrasuję to! <laughs> Haha!
Nie, nie podrasowo! Ej, to teraz jak ta bomba...
Ja muszę być nowym prezydentem, o masz!
No dobra, no dobra, to się zawaliło normalnie teraz całe piętro. Jesteśmy w jakiejś sali teraz konferencyjnej. I skoro i tak jest wszystko rozwalone, to może to jeszcze spalimy. Ej, wszędzie jest normalnie ogień. Powiem ci tak szczerze, ten ratusz ogólnie wygląda teraz naprawdę znacznie ładniej. Co sobie stanie, jak wystrzelę sobie rakietkę? Zamrożony budyneczek, ja nawet nie pamiętam, jakie broni jeszcze mam. Oj, moja broń się naprawiła, teraz mam zamiast ręki takiego cyborga jakby. Więc jeszcze bardziej sobie to wszystko ulepszymy. E, to chyba zniknęło troszeczkę. Kolejnym miejscem będzie elektrownia i obok mamy jeszcze bazę militarną, więc to pewnie będzie kolejny cel naszej wycieczki i przydałoby się sprawdzić, jak to wszystko tutaj wygląda.
Dobra, tylko żeby nikt tego nie widział, muszę... O, Jerry, co ty tu robisz?
A z czego nikt nie widział? Czy ty kradniesz coś teraz? Co ty robisz?
O, Jerry, wiesz co, nie, nie patrz w środku tej żarówki. <laughs>
Ja nie chcę patrzeć. Ej, tu jest jakieś tajne przejście. Poczekaj, spróbuję to jakoś może zniszczyć. Rakietka leci, Sajmon, uważaj. O, dobra, chyba damy radę tam.
Ej, co to jest?
Ej, nie wiem teraz.
Dobra,
Troszkę się zgubiliśmy, ale już na szczęście udało nam się wyjść do... O nie!
co to, Jerry, jest?
To jest, wiesz co, chyba miejsce, które jakby generuje całą energię z miasta i w ogóle z całej tej mapy. Jeśli to wysadzimy, to rozwali dosłownie...
Ej, Jerry, tu można wejść!
Czy ty to wysadziłeś? Bo mi ogólnie zaczęło... Tak, Sajmon to chyba troszkę wysadził z tego, co mi się wydaje. Udało mi się wreszcie stąd wydostać i zobaczcie, że normalnie cały ten budy budynek u góry się pali, bo nie wiem, no zniszczyliśmy troszkę to.
No, Jerry, ja nie chciałem!
Ale jest tu jeszcze jedna rzecz, czyli ten ogromny komin, w którym pada deszcz. E, czy tu jest już coś zniszczone? Ej, to chyba nie powinno tak być. My to oczywiście postaramy się naprawić naszym młoteczkiem podpalającym, który mam dokładnie tutaj.
Jerry, co ty zrobiłeś?
O! E, wiesz co, ej, skrzynką mi się normalnie zawali. Ej, wpadłem do jakiejś wody, Sajmon, pomocy, nie mogę się stąd wydostać! Tu jest chyba jakieś przejście, dobra, uciekam stąd. Ej, czy jestem w jakichś rurach teraz? Alarm, ja słyszę alarm, co się teraz dzieje, gdzie ja w ogóle idę? Zaczynam się troszkę tego bać, ponieważ nie mogę znaleźć wyjścia i odpali mi się normalnie jakiś alarm. Sajmon, uciekaj stąd, to wszystko zaraz eksploduje!
Jerry, gdzie my jesteśmy?
Ja nie wiem, ej, tu się wszystko dosłownie pali, ja się boję tego miejsca, pójdźmy, nie wiem, ej, do wojska musimy iść, no właśnie! Wszędzie są normalnie czerwone światła, ej, jak to zaraz całe eksploduje, to jest dosłownie po nas, co się stało z tym samochodem, czy tu byłeś? Dobra, nie, naprawdę trzeba stąd uciekać jak najszybciej, bo to zaraz jest dosłownie koniec. Udało nam się dojść do wojska i nie ma tutaj żadnych ludzi, bo mam wrażenie, że wszyscy z tego miasta już uciekli, ale jestem bardzo ciekawy, czy będziemy mogli stąd odlecieć jakimś samolotem, ej, Sajmon, tu jest całkiem duży, ej, nie, tam on już jest, on już tam jest, on już tam jest, Sajmon, proszę.
O, Jerry, to jest jakieś wejście znowu, to co, może otworzymy łomem?
Nie! Nie niszcz tego! Biegnę dopiero do ciebie, człowieku! Zostaw ten samolot, no czy my stąd odlecimy? No dobra, ej, do, czy ty tym lecisz teraz?
O, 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 o!
No, no to chyba mnie troszkę zniszczyłeś. Znalazłem taką tablicę, gdzie możemy sobie kupić dużo fajnych rzeczy i bardzo podoba mi się ten laser, który kosztuje czterysta robuxów, ale kupię go w tym momencie, żeby sprawdzić, co się w ogóle stanie. Sajmon, czy jest jakiś laser na mapie? Dzięki temu, że to kupiłem, dostałem prezent do ekwipunku, czyli jakąś nową, naprawdę sporą broń. Wróciłem do miasta, bo tu będzie najlepiej to przetestować. I co się stanie, jeśli teraz to wystrzelimy? Okej, to było chyba troszkę słabe, bo zniszczyło nam budynek od środka, ale mamy jeszcze walkie-talkie i naprawdę boję się to klikać, więc proszę was, zostawcie za to łapkę w górę, a ja klikam to, żeby teraz... Ej, tu się pojawiła jakaś kulka czerwona. Czy to będzie ogromny laser? Sajmon, uciekaj z miasta!
Jerry, jak z miasta, jak ja tu jestem?
Ej, laser się pojawił normalnie na środku miasta! I co? I to tyle? Ej, to nawet nic nie zniszczyło. Musimy to sprawdzić jeszcze raz. Wejdę do jakiegoś budynku po prostu. Czyli pierwszy lepszy, jaki mamy, i to będzie dokładnie tutaj. Wow, ej, teraz strzelił w ten budynek!
Co się dzieje? Laser to jedna z broni, która naprawdę mi się bardzo, bardzo, ale to bardzo podoba. Co jest? Ej, limuzyna Sajmon, skąd ty masz limuzynę?
Jerry, weź tego typka z tyłu wysiądź.
Dobra, ziomek, wysiadaj z samochodu, okej? Nie chcemy cię.
Ale nie mają limuzynę! Dobra, Jerry, masz to łap to w prezencie.
O, wiesz co, przypadkiem... Nie, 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 ja nie chcę żadnej bomby. Mamy jeszcze księżyc. Ej, co to teraz jest? Co ja mogę z tym zrobić? Sajmon, czy ty płyniesz do mnie statkiem?
Hej, morskie opowieści, był jeden Robux i drugi też i zaraz będzie ich sześć.
U, dobra. O!
O, ktoś mnie zestrzelił, chyba pójdę na dno.
E, no, chyba troszeczkę ci zestrzeliłem. Ogólnie to mamy jeszcze ten most. Tego mostu wcześniej nie zniszczyliśmy.
Panie kapitanie, to nie my.
Dobra, weź panie kapitanie, idź z tym kapitanem. Gdzie jest ogólnie mój motek? Wszystko już jest, więc sprawdzamy broń numer jeden. O!
No dopiero tu przyszedłem.
Ej, dobra, spadłem do wody, czekaj, muszę wrócić na ten most. Ale to jest dalej za mało, więc trzeba spróbować zniszczyć go naszym ogromnym laserem, Sajmon, dobra.
Ej, ogromnym czym, Jerry, co to jest? Jakaś kropeczka była?
Nie, nic tam nie... <laughs> Ho, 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 ale to w ciebie walnęło teraz! Most został dosłownie przecięty na pół, co mi się naprawdę bardzo podoba. I Sajmon?
Ej, wyrzuciło mnie na księżyc i teraz serio wytrzeć tym laserem.
Co? Czy ty jesteś na księżycu? Dobra, ja też chcę to sprawdzić. Tak, ja poproszę wycieczkę na księżyc. Czy możemy to przeteleportować? Dobra, zaraz powinno w nas strzelić. O, ej, co się teraz dzieje? Spadam do ciebie, wow! Ej, czy ja faktycznie jestem na księżycu? Udało nam się dotrzeć na księżyc, Sajmon!
Nieznajomy, wyeliminować.
Nie, dobra, weź tak do mnie nawet nie gadaj, czemu do mnie strzelasz z rakietnicy, człowieku?
Ej, Jerry, jak się skacze, picku?
Szybko, jeszcze może uda mi się stąd wydostać. Proszę, otwórzcie to, ja chcę stąd wyjść, dobra, ej, tak.
Jerry, pewnie otworzę, otworzę rakietę, nie ma problemu.
Nie! Sajmon! My się już stąd nigdy przez ciebie nie wydostaniemy, co ty zrobiłeś?
Jerry, nie no, zobacz, ziemia jest na górze.
Jak na górze? No właśnie, a my jak tam dolecimy? Przez ciebie utknąłem już tutaj do końca życia.
Jerry, powoli nie ma tlenu.
Ja właśnie też nie mam. Dobra, więc jeśli taki odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my się widzimy w kolejnym odcinku.
I trzymajcie bombę.
Narka wszystkim!